Witam w drugiej części budowania bazy Republiki. Na moment, kiedy to nagrywam, jeszcze nie mam tych brików, by dokończyć tą bazę, więc dziś zajmiemy się tym oto małym, niewielkim terenem przed bazą, a dokładnie prawą stroną, gdzie mam w planach zbudować jeziorko. Jeziorko będzie z takich elementów. Mam ich wystarczająco, więc mogę zbudować jakieś jeziorko. W tym odcinku również mam w planach zbudować drogę, która będzie tutaj. Oraz potem, kiedy już będę miał elementy, będę mógł zbudować resztę tej bazy. No a potem zobaczymy, co jeszcze uda mi się zbudować. Tak się na chwilę obecną prezentuje to jeziorko. Mamy tutaj jakąś rurę, roślinki. W niektórych miejscach zamiast dawać tego brązowego, piaskowego, mokrego, dałem właśnie takie niebieskie, przezroczyste plejty. Miałem ich więcej, ale gdzieś musiałem je wykorzystać do jakiejś podstawy, więc ich więcej nie mam. Używałem je, żeby dodać im głębi temu jeziorkowi. No ale niestety więcej nie znalazłem, bo gdzieś musiałem je wykorzystać do jakiejś podstawy, na przykład tych tutaj, tych, więc nie mam więcej. Teraz przejdę, myślę, że do budowy, nie wiem, albo drogi, która będzie szła tędy, albo do terenu, który będzie tutaj, bo go nie będzie dużo, więc się zajmę tym terenem. Teren przed bazą został skończony. Mamy tutaj drogę, która niezbyt mi się podoba, jest taka średnia. Mamy z jednej strony zieleń i z drugiej tutaj mamy jeszcze jakiś zbiornik i komin. Już po prostu nie miałem elementów, więc teraz zajmę się roślinnością. No i roślinność skończyłem, tak się prezentuje z jednej strony, tak z drugiej. Mogło być trochę lepiej, myślę, że coś tutaj pozmieniam, bo nie podoba mi się jednak ten jeden poziom jakby tej roślinności. W niektórych miejscach tych plejtów nie przyczepiałem, tylko je dałem tak luźno, żeby to tak trochę poróżniło teren, ale jakoś tego bardzo nie widać. Mogło być lepiej, może tutaj coś zmienię, no ale nie ma najgorzej. Umiejscowiłem już droidy, tak się oto prezentuje to. Idą tutaj głównie tą taką drogą tutaj. Mam tutaj rozwalony śmigacz. Teraz przechodzimy trochę w prawo. Widzimy kolejne droidy, które idą akurat takim offroadem.
A jak się spojrzy w górę, to widzimy, że również jeden ze śmigaczy jest tutaj, leci tak przy ścianie bazy, której dopiero będę budował. Więc kiedy już droidy mam ułożone, teraz zajmę się właśnie tą bazą, gdyż już mam elementy. Więc zacznę budować tą bazę i się widzimy za niedługo, za chwilę. Ścianę frontową już skończyłem. Tak się oto prezentuje. Usunąłem ten śmigacz, który tutaj był, bo on trochę mi tutaj nie pasował do moich planów, które tutaj będą. Mam jakieś tutaj kratki wentylacyjne, jakieś rury, coś, jakieś ozdoby. Więc jak widać, frontowa ściana jest skończona. No ale mamy kolejny problem, bo możliwe, że nie starczy mi elementów, żeby dokończyć tą ścianę. Dokładnie też jeszcze nie wiem, co na tym dachu będę chciał zrobić. Czy będę chciał zrobić kawałek jakby bazy i na tym będzie już się pojawił jakby teren jakiś, czy w całości będzie dach, chyba właśnie tak będzie najlepiej. To będzie dach, jakieś rury. Będę chciał tutaj zrobić drzwi, żeby tutaj móc wejść na ten dach. Jakąś drabinę na właśnie ten wyższy dach. No więc chyba będę musiał się na razie zająć tym. Potem zbudować tą ścianę i niestety kupić elementy, bo na pewno mi nie starczy. No i potem zająć się tym wyższym dachem. Więc coś tutaj pokombinuję, coś pobuduję i się widzimy za chwilę, jak już coś tutaj stworzę. I znów zabrakło mi elementów, nawet już nie mam tili, żeby dokończyć ten dach. Nie mam również brików, żeby dokończyć tą ścianę oraz nie mam jasno-szarych tili, żeby wytajlować ten górny dach, więc tak naprawdę znowu muszę przerwać budowę. No i tak naprawdę przez to też będę musiał zakończyć ten film, no bo już nic w tym filmie więcej nie zbuduję. No i jedyne, co na razie będę mógł robić, to zmieniać może lub dodawać droidy i jakieś inne rośliny, czy coś tego typu. Więc to się tak prezentuje. Wygląda bardzo fajnie, mamy drzwi, mamy drabinę na dach, mamy jakieś rury, inne jakieś rzeczy. To bardzo mi się podoba i no jest naprawdę to fajnie wygląda moim zdaniem. Więc no tylko trzeba czekać, aż znów będę miał elementy i budować dalej i skończyć już to. No więc to na tyle tak się prezentuje cały moc. Już jest naprawdę dużo zbudowane. Z elementów obstawiam, że już wykorzystałem jakieś 2000 co najmniej. Więc jest tego naprawdę już dużo tych elementów. No więc widzimy się w następnym filmie, jak już będę miał elementy i będziemy mogli budować dalej i najprawdopodobniej już skończyć tego moca. Więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, no i nara.